Specjałów kuchni amerykańskiej, orientalnej, meksykańskiej, kubańskiej i oczywiście polskiej można było próbować przez cały miniony weekend pod Ostrzeszowską Basztą. To tam już po raz drugi z inicjatywy miejscowego Centrum Kultury odbywał się Festiwal Smaków Świata, czyli krótko mówiąc zlot food trucków z całego kraju. Tak szerokiego i różnorodnego menu nie ma chyba żadna polska restauracja.
I takim no, niekwestionowanym, jakby e, najistotniejszym food truckiem, który do nas przyjechał, jest B B Kings. Jeden z najstarszych e, polskich food trucków, legenda naszego street foodu, który też zdobywa wiele nagród. E, można tam zjeść naprawdę świetnie sezonowane steki wołowe, e, żeberka m, można zjeść, e, a także ma burgery. E, sprzedaje to z takiego bardzo specjalnego grilla, e, opalanego węglem drzewnym i drewnem. Te żeberka są wędzone jeszcze ponadto. E, no i zdobyły wiele e, nagród na festiwalach polskich i zagranicznych food truckowych.
Jeździmy po całej Polsce, ale również po Europie. W zasadzie to, to, to cztery kraje europejskie regularnie odwiedzamy. To jest Słowacja, no Polska oczywiście, Niemcy i Rosja. Do, do Kaliningradu jeździmy też od czterech lat. No, tak wygląda nasze życie, no, wiecznie w drodze.
Czy wszędzie serwujecie to samo, czy w zależności od kraju dostosowujecie swoje menu?
W zasadzie mamy jakąś tam swoją listę dań, które nie zawsze wszystkie są oferowane. Zmieniamy je. Właściwie to nie, nie, nie jest żaden wymóg ani potrzeba danego kraju, po prostu od naszego humoru to zależy. Ale generalnie wszystko jest bardzo zbliżone, nic szczególnie nowego nie wprowadzamy. Raczej mamy, i tak mamy kartę tak bogatą, ponieważ jak panowie tam możecie zobaczyć prawie dwadzieścia pozycji w menu, no to chyba jest i tak <laughs> zdecydowanie najwięcej z, z tego, co tu można zobaczyć.
Skoro już jesteśmy przy tym menu, to proszę powiedzieć, co, co pan, państwo serwują dzisiaj i co się cieszy największym zainteresowaniem.
No cóż, dzisiaj mamy nasz taki, nasze takie sztampowe menu, czyli siedem rodzajów burgerów, trzy rodzaje steków, żeberka, nasze autorskie roleczki wołowe. A co się cieszy tutaj dużym, dużą popularnością? Steki. Steki idą jak szalone, bym <laughs> powiedział.
Pora obiadowa.
Ostrzeszów, Ostrzeszów stekiem stoi.
Burger przede wszystkim z podwójną wołowiną, no i dobry, muszę przyznać. Owszem, wołowinka idealnie wysmażona. Bez zastrzeżeń.
A niech pan powie, czy taki pomysł w ogóle, aby zorganizować taki zjazd, aby można było różnych kuchni zasmakować, jest, jest dobrym pomysłem? Uważa pan, że powinien być kontynuowany?
Myślę, że tak, no. Żeby skosztować innego burgera, musimy wyjeżdżać do innego miasta, tak? Mamy wszystko pod nosem.
Chociażby ten raz w roku, nie?
Na tym jednak nie koniec. Do Ostrzeszowa zjechało w sumie około dwudziestu food trucków i niemal każdy z nich oferował coś zupełnie innego.
Przekrój przez kuchnię amerykańską, mamy orientalną, mamy meksykańską, mamy kuchnię w tej, w tejże orientalnej, mamy kuchnię tajską w posta- i zarówno słodka wersja, jak i wersja makaronowa. Mamy przekrój przez azjatyckie pierożki, czyli mamy tybe-, tybetańskie, chińskie, wietnamskie i koreańskie. E, mamy pana, który jest właścicielem kutra i swoje, że tak powiem, połowy sprzedaje z food trucka, świeża ryba. E, I mamy też kuchnię grecką, no i tradycyjną polską, chociażby najbardziej znany polski koncept street foodowy w postaci zapiekanek.
Czyli dla każdego coś miłego można powiedzieć, dla podniebienia przynajmniej.
Tak, jeszcze, jeszcze mamy też oczywiście lemoniady świeże, świeżo wyciskane, e, ze specjalnego wózeczka, które cieszą się niesłabnącą popularnością ze względu na temperaturę.
E...
Idziemy za trendami, które panują tutaj w obecnych czasach. Jak najbardziej proponujemy lemoniady z cytrusów. Są to owoce pobudzające, orzeźwiające, naturalne. Do tego dodajemy składniki, które ubarwiają nasze lemoniady, takie jak na przykład imbir. Też wszyscy teraz wiemy, że imbir ma też tutaj zdrowotne atuty. No i zapraszamy wszystkich chętnych w taką pogodę, gdzie jest upalnie, słonecznie. Jak najbardziej myślę, że jest to produkt pożądany.
A czym lody tajskie różnią się od takich, które kupujemy na co dzień?
Wyróżnią się tym, że są przygotowywane na świeżo, to znaczy klient wybiera sobie składniki. My je wrzucamy na blachę mrożącą, zalewamy naszą bazą, taką śmietanową mleczną do lodów tajskich i lód powstaje w ciągu trzech minutek na oczach klienta. Jest naturalny i zdrowy.
I rozumiem, że one są na podstawie receptur właśnie z Tajlandii.
E, tak, właściciel też je opracował, e, znaczy według autorskiej e, receptury też e, są opracowane właśnie.
To niech pani jeszcze powie, w jakich smakach te lody, które cieszą się największym zainteresowaniem?
Zdecydowanie naszymi klasykami jest banan z nutellą i truskawka z bezą. Przepyszna jest malinka z bezą, orzeźwiająca, niesłodka, bo też warto zaznaczyć, że my nie słodzimy lodów. E, co jeszcze? Oreo z nutellą często dla dzieci schodzi. Generalnie wszystko jest dobre.
Nie zabrakło też innych potraw z cieszącej się w Polsce dużą popularnością kuchni orientalnej.
Nasze flagowe produkty to jest zupa ramen japońska i sushi. Sushi wrap, nie w formie krojonej, tylko takie do wzięcia do ręki z krewetkami, z kurczakiem. To jest może troszkę kuchnią fusion w tym wydaniu i wersja wegetariańska. Oprócz tego serwujemy sajgonki, pierogi gyoza japońskie, sajgonki chińskie, nie, nie mylić z wietnamskimi i zupkę jeszcze ostrą z krewetkami.
Niejako dla równowagi serwowano również polskie specjały, w tym ryby niemal prosto z kutra.
Rybka jest z własnego połowu, świeża, Tutaj na zdjęciach, jak widać, to jest mój kuter. Czy na tym banerze, to jest mój kuter. Także rybka jest pewna. <laughs>
Przyjechali Państwo z Dziwnowa, tak?
Tak, Dziwnowa.
Dziwnowa. No i łowienie ryb, podejrzewam, że to jest ciężka praca.
O, niestety nie dla każdego. Nie każdy się nadaje do tego. Ja spędziłem na morzu ponad trzydzieści lat na tej jednostce właśnie. W, w ubiegłym roku już po prostu już mnie to zmęczyło. Skorzystałem trochę z dotacji unijnych, kupiłem właśnie to, tą smażalnię ryb i tak, tak chcę trochę do ludzi po prostu, nie? Trochę inaczej już, nie? Dość tego morza. No a pomysł w sumie to taki nie było od początku, że to było ewidentnie tak docelowo właśnie na takie zloty food trucków, tylko to było całkiem inny pomysł był. To się zrodziło w międzyczasie już, nie? No i dlatego to tak yy, chcę nauczyć ludzi, Polaków, bo u nas w Polsce jest bardzo słabe spożycie ryby, siedemnaście procent w porównaniu do Francuzów, Portugalii, Hiszpanii, gdzie oni mają sześćdziesiąt procent, nie? To jest naprawdę bardzo mało i odczuwamy to, widzimy to, nie? Bo patrząc na inne food trucki, jakie oni mają obroty, jaką mają sprzedaż, a jaką my mamy sprzedaż, no to niestety, nie? A szkoda, szkoda, bo ryba to samo zdrowie.
Jedzenie podawane z samochodu trafiło w Polsce na podatny grunt, na co najlepszym dowodem jest powodzenie tego typu zlotów. A gdzie zrodził się pomysł na tak zwany street food?
Tak, to są jakby dwie idee. Street food, czyli sprzedawanie na ulicy na żywności, wzięło się z Azji, a same food trucki przywędrowały do nas ze Stanów Zjednoczonych, a konkretniej z Nowego Jorku, gdzie te mobilne restauracje po prostu stoją na, w różnych częściach miasta i zwłaszcza w parku Central Park, i sprzedają po prostu dla ludzi tam wypoczywających różnego rodzaju smakołyki.
Opinie osób, które licznie przybyły na parking pod Basztą, są najlepszym potwierdzeniem, że festiwal to strzał w dziesiątkę i warto go kontynuować.
Zjadłem po raz pierwszy małże, kalmary i są wyśmienite. Naprawdę jedzenie, które tu serwują, jest troszkę inne, ale pyszne.
Super. Bardzo nam się podoba i, i, i przedtem żeśmy byli, teraz jesteśmy, także ekstra.
Pora obiadowa, więc nie trzeba w domu gotować na przykład.
Dokładnie, dokładnie. To jest bardzo duży plus.
Tak jest. Organizatorzy zgodnie zapowiadają, że kolejny Ostrzeszowski Festiwal Smaków Świata już za rok.